Ho, ho, ho! Cześć kochani, to Londyneczka, witam w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj czas na book haul, bo przecież były Mikołajki, jest grudzień, czas otwierania kalendarzy adwentowych. No a u mnie zawitało oczywiście dużo nowych książek, także zostańcie ze mną. Tak jak patrzę na tą kupkę książek, która się tutaj ułożyła, tak dokładniej to 3 kupeczki, <laughs> to aż nie wiem, od czego zacząć, naprawdę nie wiem. No ale może polecimy po prostu najpierw od prezentów od wydawnictw, co? Później będzie kalendarz adwentowy, prezenty mikołajkowe i książki, które sobie sama kupiłam. No bo jakże, przecież nie można się oprzeć, no nie? Dobra, zatem lecimy od kalendarzy adwentowych i pierwsza, nie od... Dobra, zatem lecimy od prezentów od wydawnictw. I pierwsza książka to jest coś, czego zapomniałam Wam pokazać w moim prezentowniku Last Minute. Bo to jest książka absolutnie przepiękna i coś wspaniałego dla wielbicieli historii. Jest to książka pod tytułem 12 cesarzy, wydana przez wydawnictwo Rebis, przedstawienie władzy od starożytności do czasów współczesnych. To jest przepięknie wydana książka. Taka, wiecie, perełka, naprawdę perełka. W środku ilustrowana, zawierająca odniesienia, wiecie, do artefaktów, także czekajcie, bo wam tak słabo pokazuję. Z odniesieniami do artefaktów, z pokaźną bibliografią, co zawsze też stanowi o tym, czy książka rzeczywiście ma odniesienie historyczne. Tak, ta jest oparta naprawdę porządnie na źródłach, mnóstwo przypisów, co znowu stanowi o wartości książki historycznej. Także naprawdę warto się tej książce przyjrzeć. Proszę, mamy cały herbarz. No i co tu dużo mówić. Przepiękna. Ja wydawnictwu Rebis bardzo dziękuję za tę książkę. I od wydawnictwa Rebis oczywiście mam tych książek więcej, już Wam pokazuję jakie. Przyszła do mnie też kolejna część Duny, kontynuacji Duny, czyli Pani Kaladanu. Znowu to przepiękne wydanie z ilustracjami Siudmaka. Piękne złote oprawy, takie płócienne w dotyku, a nawet satynowe, a nie płócienne, co ja gadam. No, perełeczka. Znowu <laughs> coś, co do prezentownika pasuje niebywale, tak? Te limitowane edycje klasyki, w tym wypadku science fiction.
Dalej dwie książki, które już Wam pokazywałam bodajże w którymś z vlogów. Woody Allen Zero Grawitacji. To jest zbiór jego esejów. Przyszła do mnie też książka pod tytułem Dziennik Wdzięczności, czyli jak jeden rok pozytywnego myślenia może zmienić Twoje życie. Ja akurat z pozytywnym myśleniem, jak już mówiłam, nie mam problemu, ale wiem, komu ta książka sprawi wiele radości. Także ona ode mnie powędruje w prezencie, a Wam pokazuję, bo warto ją mieć i być może warto ją podarować właśnie komuś, komu może się przydać. Polecam. Absolutnie fantastyczna biografia, którą już pokazywałam w prezentowniku. Ty Pieronie, czyli Franciszek Pieczka. Kolejna z serii biografii. Pokazywałam już Wam na pewno Korę i pokazywałam Wam Andrzeja Zauchę, bo te mam. No a teraz jest znowu Franciszek Pieczka. Jeszcze dwie książki od wydawnictwa Rebis. Dawno chyba nie robiłam book haulu, oj dawno. <laughs> Pewnie jakbym się rozejrzała, to jeszcze nie wszystko przyniosłam, co chciałam Wam pokazać. Dwie książki z ciekawostkami. Pierwsza to Smak trucizny, czyli 11 najbardziej śmiertelnych trucizn i ich historie tfu morderców, którzy ich użyli. Bomba, nie? I to jest czadowe. Się porobiło, pechowe dni w historii, klęski, katastrofy i nieszczęścia na każdy dzień roku. Czy może być lepsza książka na rozpoczęcie każdego dnia 2023 roku? Wiecie, jak się rano poczyta o klęskach, to potem już może być tylko lepiej, co nie? Także wiecie, dla tych może urodzonych pesymistów <laughs> będzie to właściwa książka. Ja już kilka historii przeczytałam i naprawdę można się roześmiać, bo to jest napisane z przymrużeniem oka i poczuciem humoru, także warto i ja dziękuję bardzo za tę książkę. I mam jeszcze książki od angielskich wydawców, bo ostatnio mam szczęście dostawać sporo właśnie książek od wydawców anglojęzycznych i mamy tutaj książkę Max Magic Stevena Mullerna. Steven Mullern to jest osobowość telewizyjna, dobrze znany wszystkim oglądaczom telewizji. A tu jego książka dla dzieci. Gdzieś tutaj jest podane, że with Tom Easton, czyli wiecie, mogę się założyć, że był on ghostwriterem, tak? A on tylko poddał pomysł, o czym by chciał książkę. No, ale wiecie, nośne nazwisko robi swoje. To jest fajna historia, już tę książkę czytałam. O chłopcu, który pragnął być magikiem i jego zabawne przygody. Warto, to jest takie lekka książka właśnie do poczytania po angielsku, wiecie, duże litery dla dzieciaków jak znalazł. I znowu dla osób, które, wiecie, może gdzieś tam zaczynają swoją historię z angielskim, to to jest właśnie tak prosta książka, że na pewno ją z radością przyswoicie. Dostałam też książkę pod tytułem 101 Dogs, czyli taki bardzo ładny, ilustrowany przewodnik po rasach psów. 101 ras psów. No i tutaj właśnie tak bardzo fajnie jest to ujęte, że jest krótka historia, ale też Historia, charakterystyka rasy, że jak długo żyje dana rasa, jaki wzrost osiąga, jak poddaje się treningowi, czy należy ją strzyc, jaki rodzaj aktywności lubi najbardziej. Gdyby mogła mówić, co najchętniej by nam powiedziała ta rasa i czego absolutnie by nie powiedziała. Czyli wiecie, jest tak zabawny sposób, fajny, krótki przewodnik dla wielbicieli psów, ale wiecie, ja się zawsze śmieję, że to są takie książki na stolik herbaciany, tak, kiedy przychodzą goście, zawsze mogą sobie coś tam przejrzeć dla przyjemności i jakąś ciekawostkę zapamiętać w czasie, kiedy my na przykład, nie wiem, czy przygotowujemy kawę, herbatę, czy też posiłek, tak? Także jak najbardziej warto taką książkę mieć, bo też sami się sporo rzeczy na pewno dowiemy. Teraz chyba możemy przejść do prezentów. <laughs> Pierwsza książka, to się śmiałam, że dostałam prawilną paczkę recenzencką. W końcu jestem ambasadorem wydawnictwa Flow, tak? Zatem mam prawilną paczkę recenzencką z wydawnictwa Flow. Ta ostatnia paczka recenzencka, która szła do osób zainteresowanych i wybranych. Tutaj mam pudełeczko z małą niespodzianką i mam książkę pięknie zapakowaną, zapewne przez Gosię. <laughs> Zatem od czego zaczynamy? Od książki czy od niespodzianki? Może od książki, nie? Ja oczywiście, wiecie, wiem, co jest w środku. Wy też pewnie już wiecie, co jest w środku. Ale to nie zmienia faktu, że z przyjemnością będzie odpakować ów upominek razem. Zobaczcie, serduszko z logiem, jest renifer. To jest wszystko zapakowane tak od serca, tak? Wstążeczki ładnie przycięte na dzióbek. No, bajka, tak? Tylko że muszę to pociąć i to aż serce pęka, że trzeba pociąć takie cudo, ale są nożyczki. Zatem rozparcelujmy to cudo. Rozparcelujmy. Jest. Mamy. Kokardka poszła. No i rozrywamy papier. Co my tu mamy w środku? Jakbyście nie mogli jeszcze podejrzeć, tak? No to wiadomo, że jest to, moi drodzy, telefon od Mikołaja, czyli najnowsza powieść świąteczna Magdy, wydana w jej własnym wydawnictwie. Wiecie, to jest podwójna radość, mogę się założyć, kiedy autor wydaje książki we własnym wydawnictwie. Zresztą nie muszę się zakładać, bo wiem <laughs> od Magdy, że wie, że to była bardzo dobra decyzja. Także telefon Mikołaja, czytany, słuchany, czytany dwu, trzykrotnie, już nie pamiętam. Gorąco polecam. <laughs> Ojej, upominek! Zapomniałam, przecież ja muszę jeszcze otworzyć to małe, magiczne, pięknie zapakowane pudełeczko. Już się robi, czekajcie. No nie, w ogóle. Jaka jestem okropna, nie? Ja lubię takie małe prezenciki.
Pół godziny później. Na sianeczku. O mój Boziu, co za słodycz. No nie wierzę. Zobaczcie, dostałam mój maleńki telefon, żebym mogła odebrać telefon od Mikołaja. Teraz jak prawilna, czekajcie. Jak prawilna instagramerka. Haul z siaty. Piękne i można odebrać. Halo, święty Mikołaj? Można sprawdzić, co tam u Mikołaja. No boskie to jest. Boże. Boskie. Takie cacuszko. Dziękuję bardzo. Ja nie mogę. Teraz się będę, wiecie, cieszyć malutkim telefonikiem. No ale to jest czad. Może prezenty na Mikołaja teraz, co? Tak, zróbmy prezenty mikołajkowe, a później przejdziemy do kalendarza adwentowego i będą jeszcze książki, które kupiłam sobie sama. Na Mikołaja, moi drodzy, to ja dostałam dwie książki po angielsku. Tak, mój Mikołaj, wiecie, się wprawia w zakupach po angielsku. I pierwsza książka to You've Reached Sam. To jest taka powieść young adult, tudzież młodzieżówka. Do końca nie wiem, jak to zaklasyfikować, ale wiem, że będzie w Polsce wydana na wiosnę. Nie na wiosnę, na początku roku już zaraz chyba, w styczniu nawet. No nie powiem wam, ale no okładka była już bardzo widoczna w mediach społecznościowych, także mam. Będę czytać, mam nadzieję, że jeszcze przed polską premierą będę umiała powiedzieć coś więcej. Dalej, Mikołaj przyniósł mi książkę, która również już w Polsce była wydana. Ja się cieszę, że mam ją po angielsku. The Cloud Cuckooland, Anthony Doerr. Teraz nie pomnę wam tytułu polskiego, no ale wydana nakładem Wydawnictwa Poznańskiego. Zobaczcie, jaka to jest bukwa. Normalnie jeszcze jestem ciekawa, jak ona wygląda w Polsce, bo pewnie jest jeszcze grubsza niż to angielskie wydanie. Mam sztywne oprawy, zatem wiecie, jest taki, wiecie, piękny prezent. Ja lubię te sztywne wydania anglojęzyczne, one są takie zacne. No ale żeby nie było tylko wychylam się, wracam, <laughs> tak książkowo. Mikołaj przyniósł mi też puzzle świąteczne. Pewnie będę w święta układać. Zobaczcie, jaki czadowy Mikołaj. Piękny jest, prawda? Jest naprawdę cudny. Na 500 klocków, czyli tak wiecie, akurat na jedno posiedzenie. Bardzo mi się marzyły takie świąteczne puzzle, zatem mojemu Mikołajowi serdecznie dziękuję. <laughs> No i chyba możemy lecieć do książek z kalendarza adwentowego. Jak wiecie, w tym roku również razem z Magdą Witkiewicz przygotowałyśmy sobie kalendarze. Magda otwiera ten kalendarz ode mnie, ja otwieram kalendarz od Magdy.
Mój do Magdy doszedł paczką, a Magdy kalendarz dla mnie przyjechał do mnie osobiście w Magdy walizce, więc wiecie, prezenty znalazły się pod choinką i ja teraz, wiecie, bez żadnego macania wcześniejszego podglądania, co to może być, otwieram codziennie jeden prezent i mam niespodziankę, więc jestem zachwycona. Mikołaj przyniósł mi bardzo dużo książek w tym roku, więc wiecie, to jest ten główny powód chyba, dla którego ja nagrywam dzisiaj haul. I pierwsza książka, którą już przeczytałam, która ucieszyła mnie bardzo i bardzo dużo radości mi sprawiła w czytaniu, to Gwiazdkowy Prosiaczek J.K. Rowling. To jest książka, która była wydana w zeszłym roku. Ja jakoś zupełnie zapomniałam o tej książce. W zeszłym roku, kiedy przyglądałam się tej angielskiej wersji, nie chciało mi się wydawać na nią po prostu tyle pieniędzy, bo ona kosztowała 20 funtów. Wiecie, 20 funtów za książkę dla dzieci to no bez przesady, tak? A teraz Mikołaj przyniósł mi ją w prezencie, kiedy ja o niej już zapomniałam i wy najpierw mi o niej przypomnieliście w komentarzach do filmu. Mam, przeczytałam, bawiłam się przednio, ale to może jeszcze wam więcej opowiem. Na pewno wam więcej opowiem po prostu w podsumowaniu miesiąca. <laughs> Kolejna książka to książka, którą ja teraz czytam i książka, która mnie porusza do głębi. Czekajcie, schowam zakładkę, bo jest taka niewyjściowa. <laughs> A to jest książka, moi drodzy, Nieśmiertelne życie Henrietty Lacks. Henrietta Lacks to jest kobieta czarnoskóra, która zmarła w latach 60., żebym teraz nie skłamała. Nie w 60., później, 70., w 70. Z powodu raka szyjki macicy. Tak. Raka szyjki macicy, oczywiście później już z ziejącymi przerzutami. Zmarła w ogromnych cierpieniach, biedzie, no i pełnej dyskryminacji rasowej, tak? Ale się okazało, że jej komórki, te komórki nowotworowe, to są komórki nieśmiertelne, które się same mnożą, no i żyją do dziś i służą do badań medycznych. Komórki HeLa lub Hele, kto woli, ale powinniśmy to wymawiać z angielska HeLa. I wiecie, kiedy bez jej wiedzy, bez jej zgody wykorzystano jej komórki do badań, jej rodziny, która została, wiecie, jej dzieci, które zostały przez nią osierocone, nie było ich nigdy stać na ubezpieczenie zdrowotne, żyjąc w Stanach. Wiemy, jaka to jest tragedia, kiedy się nie ma ubezpieczenia zdrowotnego. Bardzo poruszająca historia, bardzo mądrze i rozważnie napisana i to jest właśnie bardzo ważne i to doceniam w tej książce. To jest wydawnictwo Znak. Wydaje mi się, że ona już chwilę jest na rynku. Ja o tej książce dowiedziałam się dzięki Dr. Book.
Tak, moi drodzy, to jest książka z 2010-2011 roku, a w Polsce... A nie, w Polsce była wydana w tym roku dopiero. Tak, Kraków 2022, czyli to jest nowa książka. Gorąco Wam polecam, jeżeli Was takie, wiecie, medyczne książki interesują, ale książki też o rasizmie w pełnym tego słowa rozumieniu, to jak najbardziej Wam tę książkę polecam, bo warto. Ja jej, wiecie, jeszcze nie skończyłam. Ja jestem w jakiejś 1/3, ale no, jak mam tylko chwilę w tym takim szale przedświątecznym, to ja do tej książki siadam z olbrzymim zainteresowaniem. Kolejna książka to jest tytuł bardzo polecany mi przez Magdę, gdzie bardzo zależy na tym, żebym tę książkę przeczytała. Już zaczęłam, ale chcę się nad nią, wiecie, tak porządnie skupić. To jest Patoposłuszeństwo. Jak szkoła, rodzina i państwo uczą nas bezradności i co z tym zrobić. Autor Mikołaj Marcela. Wiecie, no ja z edukacją jestem związana tak naprawdę przez całe moje życie, bo tak jak skończyłam sama się uczyć, tak zaczęłam uczyć i później ucząc sama się jeszcze dalej uczyłam, więc jakby ta moja ścieżka edukacyjna <laughs> trwa, można by powiedzieć, całe życie. No w tej chwili no nie pracuję ze względu na stan zdrowia, tak, ale jakby no ta edukacja wciąż w moim życiu jest bardzo obecna. Można o edukacji mówić bardzo wiele, niekoniecznie dobrze, nawet nie tyle o samej edukacji, co o systemie edukacji, bo tutaj system jest największym problemem, ale w bardzo wielu przypadkach również mentalność. Także ja na pewno z dużą ciekawością tę książkę przeczytam. Magda mówi, że ona jest trudna i ona boli. Tego też się spodziewam. Bardzo dziękuję. Jeżeli czytaliście, dajcie znać, co o tej książce sądzicie. Następna książka, moi drodzy, to jest coś, co zapiszczałam, jak zobaczyłam. Już kiedyś wspominałam Magdzie, że bardzo bym się chciała tej techniki nauczyć. To się nazywa amigurumi. Amigurumi, czyli robienie zabawek na szydełku różnych postaci właśnie z włóczki bawełnianej. Tutaj mam całe królestwo, są księżniczki, są książęta, jest czarodziej, jest król, są jakieś zwierzątka, wiecie, na pewno no, zrobię jedną postać od początku do końca z tej książki, ale dalej będzie mi ona służyła przede wszystkim jako inspiracja i budowanie własnych postaci. Strasznie się cieszę. Dostałam również włóczki, zatem od razu mogę siadać, a może jednorożca by tak zrobić, co? <laughs> Czad, normalnie czad, ale przede wszystkim chciałabym się nauczyć robić, wiecie, jakieś takie postaci ludzkie, <laughs> no wiecie, człowieczki, tak? Mamy tutaj króla na przykład, mamy, co to jest, królową zapewne, żeby później móc iść właśnie w stronę robienia tych postaci na szydełku. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No zobaczcie, jakie one są piękne.
Czad, nie? Normalnie bajka. Także będę działać w nowym roku. To jedno z postanowień noworocznych moich. Kolejna to biografia. Biografia Wallis Simpson, ta kobieta. Wallis Simpson to jest ta, wiecie, pierwsza amerykańska aktorka w rodzinie królewskiej. Równie kontrowersyjna, może inaczej kontrowersyjna, tak, ale wiadomo, tak jak teraz połowa świata nienawidzi Meghan Markle, tak takie emocje budziła też Wallis Simpson. Bo to jest kobieta, dla której król zrezygnował z tronu, czyli wuj Elżbiety II, który zrezygnował, abdykował na rzecz swojego brata, żeby ożenić się właśnie z Wallis Simpson i z nią spędzić życie. Z wielkim zainteresowaniem przeczytam tę książkę. To, że interesuje mnie rodzina królewska, to jakby jest normalne, tak? Jako człowiek, który studiował anglistykę, który w Wielkiej Brytanii mieszka, jest to naturalne zainteresowanie i naturalna kolej rzeczy, także ja Wallis Simpson z chęcią się przyjrzę. Jeżeli jesteśmy przy rodzinie królewskiej, to taki, wiecie, off-topic. Obejrzałam ten serial dokumentalny na Netflixie, Harry i Meghan. Obejrzałam to z zainteresowaniem, powiem wam szczerze. Pewnie, że no, on jest stronniczy poniekąd, no bo opowiedziana jest tylko ich perspektywa, ale jakby też nikt nie chciał dyskutować z rodziny królewskiej i jakby zabierać głos, tak? No jest tam ciężka sytuacja rodzinna. Z drugiej strony ja im się wcale nie dziwię, że wzięli się i zawinęli do Stanów. Rozumiem ich jak najbardziej, bo każdy chyba pragnie odrobiny normalnego życia, przede wszystkim dla swoich małych dzieci. Tym bardziej, że on jest tak daleko w kolejce do tronu, że tego tronu nigdy nie doczeka. No chyba że William, w co bardzo wątpię, zrobiłby taki dowcip swojemu bratu, jaki zrobił jakby jego prawuj, tak? No to wtedy Harry by bardzo szybko wskoczył na początek kolejki, ale wydaje się to wielce, wielce nieprawdopodobne. Także ja serial Harry i Meghan wam gorąco polecam. No i teraz czekam na początek stycznia, żeby przeczytać tą biografię Harry'ego Spare. Także tak wiecie, w tematach rodziny królewskiej jestem bardzo, ale wracając już do prezentów. Kolejna książka to jest książka, którą ja Mikołaja poprosiłam. To są Magiczne lata Roberta McCammona. To będzie moje pierwsze spotkanie z tym autorem, ale książka zebrała tyle pozytywnych opinii w internecie, że stwierdziłam, że ja chcę, ja pragnę, ja muszę, tylko że ona ma, wiecie, taki bardzo drobny druk i to mnie trochę przeraża. Znaczy druk jak druk może być mały, ale żeby to było więcej, wiecie, światła między liniami, to by się zwyczajnie łatwiej czytało. Ale przyjrzę się z radością. Jeżeli już czytaliście, dajcie koniecznie znać, jak wam się podobało. Jest też książka Niespodzianka. Książka Niespodzianka to jest początek serii, którą Magda mi serdecznie poleca.
Tak jak przeczytałam wstęp do zarysu podstaw, to już mi się podobało. Nawet nie, przeczytałam początek tej książki. To będzie taka ciepła opowieść o takim małomiasteczkowym życiu. Cudowne lata w Mitford, w moim Mitford. Pierwszy tom to jest wydawnictwo Zysk i Spółka. Znacie? Czytaliście? Powiem wam, że Magda Witkiewicz poleca, także jeżeli lubicie styl Magdy, to zapewne spodoba wam się też ta książka. Ja będę czytała z olbrzymią radością, tylko wiecie, muszę znaleźć tą tak zwaną chwilę czasu, cokolwiek to jest, nie? Może chwilę mąki, czy wolicie chwilę czasu. Ja teraz żartuję sobie, nie? Ale wiemy, o co chodzi, tak? Kolejna książka to Sztuka obsługi waginy. No bo chcę mieć kompletną kolekcję, zatem mam i tę książkę i będę ją czytać. To jest Andrzej Gryżewski, podobnie jak Sztuka obsługi penisa. Jeszcze nie czytałam, a wiem, że warto, <laughs> dlatego mam i cieszę się bardzo. Teraz mam książkę Perełkę, przetłumaczoną na język, którego ja absolutnie nie znam i nie potrafię w nim przeczytać ani jednego słowa, bo nie znam alfabetu. A to jest taka perełka kolekcjonerska, można by było powiedzieć, w tej szerokości geograficznej, bo to jest tłumaczenie książki Magdy Witkiewicz, pierwsza na liście, na język rosyjski, na rynek w Kazachstanie. Zobaczcie, jak to jest pięknie wydane. Sztywne oprawy, bardzo ciekawa grafika. No dobra, o cyrylicy to jakby ja się nie będę wypowiadać, tak, czy to jest przyjemna czcionka, czy nie, no bo no nie umiem czytać cyrylicy, tak? Ale samo to, wiecie, te sztywne oprawy, ta grafika, ta dbałość o detale jest po prostu piękna. Te książki dopiero co się ukazały właśnie w Kazachstanie. Także mam i ja i bardzo się cieszę. Może wiecie, kiedyś się nauczę rosyjskiego i będę czytać, a co? Wtedy będę czytała Tołstoja i Bułhakowa też po rosyjsku. Bo kto mi zabroni, nie? <laughs> Dobra, jeszcze książki, które kupiłam sobie sama, bo to jest wszystko z kalendarzy. A książki, które kupiłam sobie ostatnio sama, to przede wszystkim Sekretna historia Donny Tartt. Chciałabym to chyba czytać po angielsku, wiecie? Bo czemu by nie? Także mam Sekretną historię w miękkich oprawach. Będę czytać z zainteresowaniem. Kupiłam też sobie książkę, którą jestem w połowie i jakoś strasznie ciężko mi idzie, pomimo tego, że to jest taka cienka książeczka. To jest książka, na którą ja się bardzo długo czaiłam, w końcu ją kupiłam i teraz właśnie, wiecie, dotyka mnie takie bolesne rozczarowanie i to jest przykre dla mnie. Open Water. I jest to historia miłości, po prostu historia miłości i miałaby to być książka w stylu Sally Rooney. Przynajmniej tak, wiecie, kojarzyło mi się to z Sally Rooney. A tutaj największym zaskoczeniem jest to, jak prowadzona jest narracja, bo to jest narracja drugoosobowa, że wtedy ty byłeś, ty zobaczyłeś, ty doświadczyłeś. Gdy twoja dziewczyna szła, gdy twoja dziewczyna do ciebie dzwoniła, to ty to i tamto. Wiecie, To jest dla mnie takie nienaturalne w narracji książkowej, w prozie, że mnie to odrzuca od dalszej lektury. Ja się nie potrafię na niej skupić. Nie wiem, czy też miewacie takie problemy, czy to jest tylko moje dziwactwo i wiecie, i przez to właśnie jestem taka trochę rozbita i nie mogę się zakochać w tej książce. To jest autor i mam wrażenie, że po prostu ta czarnoskóra literatura jest taka specyficzna, wiecie, jeżeli można tak klasyfikować, a przynajmniej ta współczesna literatura czarnoskórych aktorów jest taka może prowokująca bardziej formą. Aktorów powiedziałam, autorów. No nie wiem, co ja tam powiedziałam, ale wiecie, o co mi chodzi. <laughs> I ostatnia już książka to przepiękne wydanie Jane Austen, której ja jeszcze nie mam. Mansfield Park. Zobaczcie, jak to jest cudownie wydane. I ja wam powiem, że ja to wydanie dostałam w TK Maxie. Zatem ja bym się wcale nie zdziwiła, gdyby one w Polsce w TK Maxach też się pojawiały. Ja wiem, że TK Maxx w Wielkiej Brytanii jest lepiej zaopatrzony i na pewno ma, <laughs> wiecie, więcej takich perełek, ale no to wydanie mi się straszliwie spodobało. Ono jest takie dużo mniejsze niż normalna książka, zobaczcie. O. Dużo mniejsze, a przez to jest takie poręczne. Taka, wiecie, książka starodawna, tak jak to właśnie wtedy za czasów Elżbiety II, Elżbiety II, Boże, co ja gadam, jakiej Elżbiety II? Królowej Wiktorii, no dobra. Tak, widzicie, że one były takie poręczne, takie mniejsze. Ta tylko się będzie troszkę ciężko otwierała, żeby ją czytać bez łamania grzbietu. Chyba się nie uda. No ale mam to piękne wydanie Mansfield Park. I to by było na tyle. Dużo tego było, nie? <laughs> Starałam się streszczać, ale wiecie, no tak to jest, jak ktoś kocha książki, nie? I później te książki dostaje w prezentach i cieszy się jeszcze bardziej i planuje, co sobie nowego kupi, jak pojedzie do Polski, bo już niedługo do Polski się wybiera na chwilę. Także dajcie znać, co warto, co wy dostaliście ostatnio w prezencie i co byście chcieli może dostać, na co mam zwrócić uwagę, kiedy będę w Polsce robiła te zakupy książkowe. Jeżeli odcinek Wam się podobał, wiecie co robić. Kciuki w górę, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. I dajcie znać, jak tam wasze gotowanie przedświąteczne. Pa, pa!